Ale Vegi musi oczekiwać tutaj na rotującego Snaxa, który będzie do koniec galerii. Vegi po raz drugi, dwa trafienia, praktycznie jedną serią strzałów i jeszcze na sam koniec wpadł hat-trick. No fantastycznie tutaj rozegrał tą rundę pistoletową Vegi. No i widać, że te nowe zdjęcia ekipie Illuminar Gaming dają naprawdę bardzo dużego powera do gry, który w tym momencie wyskakuje na bombsite, ale nie sprawdza pozycji na balkonie. I to się oczywiście mści na polskim zawodniku. Dodatkowo Harn pod bombsite'em ma, dokłada trafienie ze skauta. Co prawda bomba plantowana, ale cover poleciał jednak Mar tutaj, fantastyczna seria. No i niestety Fate odpowiada na tym forsie, doprowadzając do wyniku jeden do jednego. Rotacja, chociaż teraz jeszcze Ritz był w stanie wypłacić heada blokerowi. Dodatkowo podejście od rampy, ale Patryk nie zamierza się zatrzymywać. Ritz fraguje ile może. I zobaczmy, że cały czas Illuminar Gaming napiera. Jest wsparcie od snajpera i jak na razie celnie bardzo Harn, ale Vegi również z karabinu snajperskiego. No to nie jest codzienny widok. Pokazał zdecydowanie, że jeżeli z A W P, znaczy przepraszam, że jeżeli z A K mu coś nie wyszło, no to on weźmie się za grę ze snajperki i to będzie wyglądało troszeczkę lepiej. Dorzucony Mołotow, oj, pali się Patryk, wychodzi tutaj na pozycję, ale Ritz mimo wszystko jeszcze się nie wychyla. Patryk przygotowany na to podejście, no i teraz Vegi przed ważną szansą, no i szkoda, że nie udało się tego zrobić i proszę bardzo, zawodnicy Fate są w stanie wyjść z takich opresji i to Patryk wygrywa sytuację jeden versus dwa. Tylko no nie możemy sobie pozwolić na błąd Innocent, ale wyjście! Oj, Harn zdecydowanie w tej sytuacji został zaskoczony. Dodatkowo Innocent jeszcze też przypalił stópki Marowi, dlatego przewaga powiększa się. Illuminar Gaming ma aż trzy, dwóch zawodników więcej teraz i trzy, bo frag Ritza na midzie daje jeszcze większą przewagę, chociaż bloker tutaj odpowiada, ale zdąży się on wycofać i zdecydowanie mamy kolejną dobrą rundę w wykonaniu Polaków. Widać, że strzelecko prezentują bardzo wysoki poziom. Jeżeli pikują, to w większości przypadków headshot zostaje zdobyty. Patrzymy mida za sprawą Vegiego, który bez wątpienia w ostatnich spotkaniach radzi sobie coraz pewniej. Tylko teraz kwestia, ile tutaj zrobi Snax, bo na pewno też mamy zawodników ustawionych w okolicach piwnicy. Oj, i Janusz z problemami, wycofuj się tutaj. Snax, no niestety się nie uda, ale za to Vegi bardzo ładnie przyceluje w głowę i proszę bardzo, Vegi próbuje walczyć, ale w międzyczasie to Ritz jednak zdobył tą eliminację. Innocent wcelowany w okno, Harn kontroluje Ladder Room. Chcą za wszelką cenę wyeliminować Vegiego, który na pewno nie będzie miał tutaj łatwego zadania. Gdyby taka eliminacja wpadła, to na pewno byłoby coś i Vegi! Proszę bardzo, jak ważne zabójstwo był w stanie zdobyć Arek. Tak więc sytuacja trzech na dwóch, cały czas I H G ma przewagę i dodatkowo Innocent ma wgląd, gdzie są przeciwnicy. No i teraz potrzebna jest rotacja. Trzeba powoli przyspieszyć, żeby ten bombsite A został jakoś zajęty przez I H G.
Ritz dodatkowo na kucaka, po cichutku z tej galerii. Dodatkowo my rotujemy i teraz chyba został zauważony Harn, czy nie do końca? Chyba jednak nie, bo następuje też drobne wycofanie od Innocenta. Rywale po prostu przeczekują. Czasu jeszcze jest sporo, dwadzieścia pięć sekund do końca. Bomba teraz plantowana, ale tutaj Ritz ma okazję, ma oczywiście możliwość, chociaż też możliwość mają terroryści na fragi. Szkoda, bo Niki ma tylko i wyłącznie dwa H P, ale jest Innocent na drugiego zawodnika ustawionego od respa. Tak więc bezproblemowo te fragi jak na razie wpadają. Oj, do końca nie wie, co ma zrobić Harn. Wiedział, że ma jednego zawodnika od łącznika, drugiego od respa. No i był kompletnie zdezorientowany, gdzie plantować, jak tą sytuację rozegrać. Dlatego po prostu wyskoczył z palących, a my byliśmy w stanie dołożyć ostatnią eliminację, dając dziesiąte zwycięstwo na korzyść Illuminar Gaming. A Innocent wędruje w tym momencie na plecy, robiąc nie lada zaskoczenie, a kuku! Innocent z trzema trafieniami, bomba na ziemi, ale teraz terroryści podnoszą Famasa, a my no nie zamierzamy odpuścić, my gramy agresję i zobaczmy, Snax domyka, w razie co od piwnicy też jest Ritz, no i to są łatwe zabójstwa od ekipy Illuminar Gaming. jedenaście do sześciu, pięć rund przewagi, nie miałby on większych szans na zwycięstwo, tylko teraz Vegi, żeby on tutaj ubezpieczał swojemu kompanowi schody, ale tak się nie dzieje i właśnie wejście on od konektora daje również pierwsze zabójstwo w tej rundzie. Janusz Snax Pogorzelski decyduje się na pik i jest to frag od naszego gracza. Dodatkowo patrzy okolice okna, również próbuje skontrolować apsy. No ale tutaj właśnie Vegi musi zrobić coś więcej. Vegi jednak walczy, Harn wyeliminowany. Patryk za chwilę podejmie chyba walkę z rywalem i zobaczmy, że jest walka, ale jednak z graczem Illuminar i tutaj Ritz na współkę z Vegim dają sobie radę, a w międzyczasie również i Snax z A W P dokłada zabójstwo, dzięki czemu pomimo tak fatalnego początku Illuminar Gaming powoli zaczyna wychodzić z tych opresji za sprawą trzech eliminacji od Janusza. Mocek ma lukę i piękny one way. Frag zdobyty, przewaga zainkasowana. Teraz jeszcze Mar versus Vegi. Oj, tutaj problemy, ale Snax zdobywa dwa trafienia i na sam koniec również Innocent z eliminacją. Illuminar trzynaście, Fate cały czas osiem i dodatkowo terroryści w tym momencie funduszy na zakup pełnego wyposażenia nie posiadają. Oczywiście lepsze wyposażenie, ale teraz świetne wyjście Ritz! Ależ to było zagranie! A tylko i wyłącznie Niki teraz próbuje pestkować. Jeden frag wpada i być może jeszcze ten drugi frag zostanie zdobyty, ale jeżeli Ritz jest w takiej dyspozycji, no to na pewno Niki nie ma czego szukać w takim pojedynku. Tutaj jak zakuty w ziemię, teraz jednak się wychyla, ale Mar wykorzystuje tą informację, zdobywając dwie eliminacje otwierające. Dodatkowo teraz pod bombsite B bardzo agresywnie chcą przyspieszyć terroryści.
Sytuacja pięć na trzech. My odpuszczamy bombsite A, ale we dwójkę jesteśmy ustawieni od respa, tak więc Patryk będzie na pewno za chwilę miał problemy, chociaż ten zdążył sobie wyciągnąć broń, zdążył wyciągnąć, przeładować tak naprawdę wszystko, co miał w ekwipunku. No i to jest runda, śmiało można powiedzieć, pod dyktando drużyny Fate. Bardzo ładnie zagrali tu terroryści i my byliśmy po prostu bez żadnej szansy, żeby to zwyciężyć. Jeszcze, jeszcze co prawda Snax próbuje, ale na próbach się zakończy jedna eliminacja od Janusza, a ekipa Fate teraz troszeczkę zbliża się z tym rezultatem. To jest pięć rund straty, cały czas jest to spory zapas, ale jednak albo będzie szesnaście czternaście, albo będzie wynik piętnaście do piętnastu, chyba że w tej rundzie właśnie Snax weźmie ciężar gry na swoje barki, bo on jak na razie trafieniem otwierającym Snax po raz drugi, ale teraz szybsze podejście pod bombsite B, no i muszą teraz nasi gracze odpowiedzieć, znowu Snax zdąży się wcelować. No przeciwnicy jak na razie dosyć defensywnie, ale bombę uda im się zaplantować, tak więc Illuminar Gaming z jednym zawodnikiem więcej. No muszą zdecydowanie teraz nasi zawodnicy zdobyć jeszcze jedno zabójstwo, a taki frag dałby nam naprawdę bardzo wiele. Podniesiony Kałasznikow i Innocent mierzy się tutaj z rywalem od pleców. Innocent wygrywa przebitkę, więc mamy teraz nagle dwóch zawodników więcej i czyżby I H G miało wygrać taką rundę ekonomiczną? Oj, oby tak, zauważona noga, Vegi nie daje sobie rady, Snax teraz niecelnie, ale Maus wykorzystuje możliwość i jeden na jednego Snax z ostatnim zabójstwem i to będzie prawdopodobnie zwycięstwo. Czy bombę uda się rozbroić? Nie. Jednak nie! Myślałem już, że będzie szesnaście trzynaście, ale jednak to nie jest jeszcze koniec i to ekipa Fate wygrywa czternastą rundę w tym momencie. Tylko być może w jakiejś rundzie eko może ktoś by zaryzykował. Jak teraz leci tutaj Mołotow, Snax z trafieniem Vegi również i jesteśmy chyba świadkami wygranej, tak też się dzieje. Ritz z ostatnim zabójstwem szesnaście do czternastu i co się odwlecze, to nie uciecze. I H G wygrywa pierwszą mapę, więc zobaczmy, jak na razie bardzo agresywnie Innocent również tutaj próbuje pestkować pozostała część ekipy I H G i to się udaje, zobaczmy jak łatwo, bez straty nawet w punktach zdrowia, jedynie Ritz dostał za siedem H P i potężny Illuminar rozpoczyna z grubej rury drugą mapę tego pojedynku. No i Maus bardzo agresywnie, przekonamy się, co tutaj przyszykują terroryści, bo ci, no niczym Astralis na mapie The Inferno na bananie ustawieni całym składem. Maus rozpędą full auto, śmieci, cztery fragi od Mikołaja, no i wpada również piąte zabójstwo z pistoletu, tak więc wynik trzy do zera i bardzo łatwo i bardzo pięknie Illuminar rozpoczyna zmagania na mapie The Train. Chociaż ten tylko czeka, Mar zauważony i Ritz teraz, wow! Ale początek, dwie eliminacje od Pawła i mamy już przewagę zdobytą.
Leci jeszcze dobry najdzik, ale tutaj Snax niecelnie, ale na całe szczęście mamy Ritza, który teraz w tej rundzie idzie, być może nawet i po Ace'a, jeżeli kolejne dwa fragi wpadną jego łupem. Najdzik dorzucony na Olofa, przeciwnik przyspiesza, Patryk podchodzi, ale tutaj Ritz pestkuje jednak, no finalnie eliminacji nie uda mu się zrobić. Sytuacja dwóch na dwóch, Illuminar Gaming rozstawione, jeden od odnogi, drugi z okolic starego B S A już rotuje do kompana, żeby ustawić się dwójkowo i żeby właśnie tak naprawdę spokojnie tutaj podłożyć bombę. O, czy przepraszam, tutaj Fate chce podłożyć bombę, rywal ma cztery H P, ja się sam zamieszałem, ale oczywiście gracze Illuminar Gaming no wykorzystują ten moment, wykorzystują okazję. Taki dystans wychyla, pikuje pozycję, ale to jak na razie Snax, o którym wspominałem wcześniej, daje entry trafienie i jesteśmy w stanie zapewnić sobie teraz przewagę jednego zawodnika. Dodatkowo przeciwnicy podjeżdżają M T W, pozycja skanowana przez Ritza, ale Innocent jak na razie niezauważony, za to rywal na gnieździe jak najbardziej, także Vegi nie daje rady, ale Snax po raz drugi, więc sytuacja mimo wszystko wyrównana, bo tam drużyna Fate radzi sobie naprawdę wybitnie. Snax po raz trzeci i jeszcze ma instynkt, gdzie może pojawić się przeciwnik, tak więc teraz Snax no i robi dużą robotę i dlatego właśnie A W P jest tak ważna na mapie The Train, bo po prostu można robić kolosalne obrażenia. Janusz wycofuje się pod bombsite B, dodatkowo teraz zauważony przeciwnik, no i Maus koniec końców likwiduje Nikiego pomimo dosyć dużych problemów, ale najważniejsze jest to, że nie stracił przy tym nawet jednego H P. Chce zaatakować jeszcze bombsite, a być może uda mu się podłożyć ładunek, ale jeżeli Mocek go zauważy, no to nie będzie miał żadnych szans na to zwycięstwo i tak też się dzieje. Paweł Mocek z ostatnią eliminacją prawić. No i widzimy, następuje podejście, dwadzieścia pięć sekund do końca, bombsite B atakowany, Maus na pozycji. No i teraz kwestia, ile będzie fragów w stanie zdobyć Maus, bo ten jak na razie no nie zdążył do końca się odwrócić, zaczynają się problemy, sytuacja trzech na trzech, jednak Snax na pozycji i Janusz w takiej sytuacji oczywiście błędów nie popełnia. Zobaczmy, że Snax leci, ale Vegi go uprzedził, więc mimo wszystko nawet bomby nie uda się podłożyć stronie atakującej. Illuminar Gaming wygrywa w tym momencie szósty raz na mapie The Train. Arek Nawojski, za to będzie problem, bo dorzucony flash, flash numer dwa, no i bloker wykorzystuje to Innocent z jednym zabójstwem. Niki też odpowiada, więc widać, że jednak sprawdza się ten zły scenariusz, czyli troszeczkę lepsza gra ze strony Fate w ostatnim czasie, no i dlatego też Patryk likwiduje Snaxa, dając pewną przewagę czterech na jednego. Bardzo agresywna gra jak na razie drużyny Illuminar Gaming. Zobaczmy, że tam z wiertarką podjechał na blisko Vegi i on nie zamierza się zatrzymywać. Oj, tylko że Maus będzie w niebezpieczeństwie, bo rywale mają chrapkę na wychylenie. Tutaj jest w razie co ustawiony też Snax, tak więc Nejdzik, ale to będzie bolesne, ale to zaboli Fate, proszę bardzo, do trzech zawodników ma zero i teraz Maus może dokończyć dzieła. Oj, szkoda, że tego fraga się nie udało zdobyć, ale Maus po raz drugi i widać te problemy, jednak bloker na flashu łapie przeciwnika, Mar likwiduje Vegiego, więc o ile ten początek fantastyczny, no to dalszy etap rundy niestety pod dyktando Fate.
Wiemy, że dwóch zawodników jest mocno obitych i oby ta sytuacja została przez nas wykorzystana, no bo jeżeli tak się nie stanie, to będą tarapaty, no i Innocent z lekkimi problemami, ale najważniejsze, dwóch na dwóch. My posiadamy Mołotowa, my posiadamy również, z tego co widzę, chyba jednego smoka, ale tak jest, dokładnie, mamy smoka i Ritz próbuje broić tą bombę na raz, mamy defa, oj i musi być cover, no niestety zabrakło bardzo niewiele, jednakże znowu jeden na jednego, Mocek broi bombę na raz, przeciwnik próbuje skanować, lecz Paweł Mocek no tutaj usilnie stoi, przykucnął jak taki prawdziwy Słowianin, no i wziął się za rozbrajanie, trzymał to E do końca i udało się wygrać rundę dziewięć cztery, Paweł Mocek w tym momencie bohaterem. Teraz jednak wyjście, Maus jako pierwszy, tutaj strzały padają, ale fragi również, ale na konto Illuminar teraz jednak odpowiedzi od antyterrorystów. Ritz jednak z bardzo ważnym trafieniem, no i Ritz musi tutaj zdobyć tą eliminację, widzi, że szansę ma, ale jednak Patryk skuteczny. Na przy życiu pozostaje Janusz Snax-Pogorzelski, który z jednym trafieniem, ale natychmiastowo dostaje on po głowie od Harna, tak więc Fate wygrywa te pistolety. Mamy nadzieję, że oczywiście będzie to jakaś podjęta rywalizacja, że przynajmniej jednego fraga uda się zdobyć, ale jak na razie Mar strzela jak do kaczek, tak więc tutaj fragi wpadają, nie będzie żadnej eliminacji, bo dodatkowo Mar zdobywa w tym momencie trzecie zabójstwo, a ekipa Fate jeszcze troszeczkę z tym wynikiem zaczyna się zbliżać. Nieciekawe, jeżeli będziemy chcieli tam atakować. Flash poleciał, Maus będzie jako pierwszy się wychylał, jeszcze tutaj przygotowany, no i sam siebie troszeczkę zafleszował, ale jednak jest wychylenie, strzały podjęte, Innocent po raz pierwszy, Maus się wychyla, Niki podkrócił górny zamek, ale tutaj pozwalają sobie na naprawdę wiele gracze I H G, no i Innocent z hat-trickiem jak na razie, będą być może kolejne zabójstwa, Paweł Mocek chce, no i na pewno próbuje, jest i czwarty frag, a wie, że Niki zdobył tutaj jednego fraga i wie być może, że zawodnik jest na górnym zamku. Już go usłyszał, więc Mocuś tutaj powinien tego ace'a zdobyć i tak też się dzieje. Paweł Mocek z piątym zabójstwem, no i runda numer czternaście wędruje w tym momencie na rzecz Illuminar Gaming. Illuminar Gaming na pełnym ekwipunku. Przeciwnicy borykają się z problemami, stać ich tylko na jedną M cztery, tak? To pistolety maszynowe oraz Deagle. Jak na razie Vegi bardzo agresywnie, Arek chce zająć pozycję i zobaczmy, Arek się rozpędza, pierwsze zabójstwo od niego, znowu tutaj próbuje złapać troszeczkę przeciwników, bo chaos jest ogromny i proszę bardzo, no Vegi jak do siebie, kolejny raz runda, gdzie zdobywa multi-eliminację i zobaczmy, że Vegi no nie zamierza się zatrzymywać, szybkie przeładowanie broni, Innocent, Vegi, Snax i to już jest po rundzie, to już jest po spotkaniu, szesnaście do dziewięciu, Polacy triumfują, no i jesteśmy w fazie playoff, bezpiecznie wygrywamy ten mecz i awansujemy do dalszego etapu rozgrywek nine to five. No fantastycznie oglądało się to widowisko.